Mamy już nowy rok, a wraz z nim pojawiły się nowe postanowienia. Wiem, że postanowieniem wielu osób jest schudnąć. Ale jak to zrobić efektywnie, jak nie tracić motywacji i jak uniknąć efektu jojo? W tym filmie chcę Ci przedstawić kilka rad, dzięki którym odchudzanie będzie łatwiejsze.
Przede wszystkim swoją przygodę z odchudzaniem zacznij od określenia swojego celu. Niech będzie konkretny i realny do wykonania. Na przykład chcesz schudnąć pięć kilogramów. Zastanów się, jak możesz to osiągnąć. Przyjrzyj się swojemu stylowi życia, zobacz, jak wygląda Twoja dieta i aktywność fizyczna. Dobrym sposobem jest zapisywanie spożywanych posiłków na kartce lub w telefonie. Później taki zapis żywieniowy można przeanalizować i wyciągnąć z niego wnioski. Może jesz zbyt dużo fast foodów lub Twoje posiłki są na ogół zdrowe, ale często między nimi podjadasz słodycze. Być może chodzisz na siłownię trzy razy w tygodniu, ale po powrocie do domu leżysz cały wieczór na kanapie i oglądasz Netflixa, a do biura dojeżdżasz samochodem. Wtedy należałoby zwiększyć swoją pozatreningową aktywność fizyczną. Czasem wystarczą małe zmiany. Zastanów się, co możesz zrobić, aby osiągnąć wyznaczony cel i w jaki sposób będziesz go monitorować. Dobrym sposobem jest też wyznaczenie terminu, w którym osiągniesz zamierzony cel. Możesz podzielić go też na cele cząstkowe, na przykład schudnięcie w miesiąc dwóch kilogramów. Takie osiąganie celów cząstkowych da Ci satysfakcję i Twoja motywacja nie spadnie. Odchudzanie małymi krokami. Nie wywracaj swojego życia do góry nogami. Jeśli wcześniej jadłeś mało warzyw, a prawie wszystkie posiłki spożywałeś w McDonaldzie, nie wprowadzaj do diety pięciu posiłków gotowanych w domu, w tym trzy sałatki w ciągu dnia. Bo wiadomo, że szybko porzucisz taką dietę. Niech zmiany będą stopniowe i dostosowane do Ciebie. Lubisz fast foody lub słodycze? W porządku, możesz zostawić je w swojej diecie. Ale postaraj się, aby Twoja dieta bazowała na zdrowych produktach, a słodycze niech będą do niej dodatkiem. Jeśli wprowadzisz zbyt duże restrykcje do diety, to szybko się zniechęcisz i wrócisz do poprzednich nawyków żywieniowych.
Zasada osiemdziesiąt na dwadzieścia. Jest to zasada, która opisuje podejście do zdrowego, zrównoważonego odżywiania. Opiera się na założeniu, że osiemdziesiąt procent produktów, które spożywamy, to produkty zdrowe i nisko przetworzone. Natomiast pozostałe dwadzieścia procent to produkty, które występują poza naszą standardową dietą, tak zwane jedzenie dla przyjemności. Najczęściej proporcje te odnoszą się do tygodnia, dwóch tygodni lub miesiąca. Te dwadzieścia procent z diety możesz przeznaczyć na to, na co akurat masz ochotę, na przykład pizzę, czekoladę czy alkohol. Warto tutaj zaznaczyć, że możesz to zrobić, nie musisz. Jeśli nie chcesz jeść w ogóle słodyczy, bo ciężko ci zapanować nad ich ilością, to śmiało możesz wybrać taką drogę. Jednak wiem, że dla wielu osób pozwalanie sobie na takie rekreacyjne produkty pozwala zachować balans. Jakie są korzyści ze stosowania tej zasady? Pozwala ona zachować zdrowy rozsądek. Nie ma w niej zakazów czy wyrzeczeń. Możesz sobie pozwolić na wszystko, tylko w odpowiednich ilościach. To z kolei powoduje, że prowadząc zdrowy styl życia, niczego nie będzie nam brakować. Pozwala unikać napadów na jedzenie lub przerywania diety. Na samym początku ciężko jest zmienić swoje nawyki żywieniowe i odmawiać sobie produktów, które lubimy i do których jesteśmy przyzwyczajeni. Jeśli już zjemy coś mniej zdrowego, wyłamujemy się z diety i zazwyczaj rekompensujemy sobie dni, w których odżywialiśmy się zdrowo, tymi mniej zdrowymi produktami. Natomiast zmieniając swoje nawyki stopniowo, jest większa szansa na powodzenie. Niektórzy przekształcają tę zasadę w odmiany osiemdziesiąt pięć na piętnaście czy dziewięćdziesiąt na dziesięć. Wszystkie te zasady pozwalają cieszyć się jedzeniem, a jednocześnie jeść zdrowo. Ogólnie chodzi o to, żeby większość naszych posiłków składała się ze zdrowych, wartościowych produktów, a nieznaczna może składać się z produktów smacznych, ale niekoniecznie odżywczych. Podkreślę, że jest to tylko możliwy sposób odżywiania. Część osób będzie wolała spożyć całe zapotrzebowanie w postaci zdrowego, pełnowartościowego jedzenia, a część będzie stosować zasadę osiemdziesiąt na dwadzieścia. Znajdź sposób odżywiania, który będzie dla Ciebie odpowiedni i na którym będziesz czuć się dobrze. Pamiętaj, że zdrowe odżywianie to nie kara. Żeby schudnąć, nie musisz stosować różnego typu diet, jak ketogeniczna, dukana czy kapuściana. Aby schudnąć, należy wytworzyć deficyt energetyczny, czyli musisz jeść mniej niż wynosi Twoje zapotrzebowanie lub zwiększyć swoją aktywność fizyczną. Skąd masz wiedzieć, ile wynosi Twoje zapotrzebowanie? Możesz skorzystać z dostępnych wzorów i je obliczyć. Pierwszą wartością, którą należy obliczyć, jest podstawowa przemiana materii. Określa ona ilość energii potrzebnej do zachowania podstawowych funkcji życiowych, jak praca układu oddechowego i krążenia, utrzymanie stałej ciepłoty ciała, budowy i odbudowy tkanek i innych funkcji. Wartość P P M zależy od masy ciała, wzrostu, płci, wieku i stanu fizjologicznego. Wzór do jej wyznaczenia umieszczę w linku pod filmem.
C P M oznacza całkowite wydatki energetyczne człowieka, wliczając tu naszą aktywność, jaką jest praca, codzienne obowiązki i sport. Do szacowania całkowitej przemiany materii wykorzystuje się współczynnik aktywności fizycznej P A L. Do oznaczenia współczynnika aktywności fizycznej należy wziąć pod uwagę to, co robisz w ciągu całego dnia, jak wygląda Twój rodzaj pracy, treningi oraz co robisz w wolnym czasie. Jeśli obliczyłeś już swoją całkowitą przemianę materii, to jeśli chcesz schudnąć, należy od całkowitej przemiany materii odjąć około od dwustu do pięciuset kilokalorii dziennie. Czy trzeba liczyć kalorie? Nie zawsze. Czasem wystarczy obserwować swój organizm i szacunkowo określić, jaka ilość jedzenia będzie dla nas odpowiednia. Może okazać się, że zmiana nawyków żywieniowych i wyeliminowanie podjadania wystarczy do spadku masy ciała. Pamiętaj, że idealna dieta to taka, którą jesteś w stanie utrzymać długoterminowo. W zdrowej diecie jest też miejsce na słodycze czy pizzę. Jak powinna wyglądać dieta? W ubiegłym roku zostały przedstawione najnowsze zalecenia zdrowego żywienia oraz model talerza zdrowia, który zastąpił dotychczasową piramidę żywieniową. Talerz zdrowia w przystępny sposób pokazuje, jakich produktów należy jeść więcej, jakich mniej oraz jakie produkty należy zamieniać, aby odżywiać się zdrowo. Hasłem przewodnim tych zaleceń żywieniowych jest zdanie: jedz różnorodne produkty każdego dnia i jest w tym wiele prawdy. Talerz zdrowia pokazuje produkty oraz ich ilości, które powinny znaleźć się w codziennej diecie. Warzywa i owoce stanowią połowę talerza. W piramidzie żywienia stanowiły jej podstawę, dlatego powinno się je spożywać jak najczęściej. Większą część stanowią warzywa, które powinny być podstawą diety. Każda barwa owoców i warzyw wykazuje różne właściwości, dlatego najlepiej spożywać różnokolorowe warzywa i owoce, aby dostarczyć organizmowi różnych składników. Produkty zbożowe. Jedną czwartą talerza zajmują produkty zbożowe, takie jak makarony, kasze, ryż, pieczywo. Rekomenduje się spożywanie produktów pełnoziarnistych. Ostatnią ćwiartkę stanowią produkty będące źródłem białka i tłuszczów, czyli chude mięso, ryby, nasiona roślin strączkowych, nabiał, jaja, orzechy. Jakich produktów należy jeść więcej? Produktów zbożowych z pełnego ziarna, na przykład makaron razowy, brązowy ryż, pełnoziarniste pieczywo. Różnokolorowych warzyw i owoców. Należy pamiętać, że warzywa powinny stanowić większą część diety. Nasion roślin strączkowych, na przykład ciecierzycy, fasoli, bobu, soczewicy. Produktów mlecznych niskotłuszczowych, szczególnie fermentowanych, orzechów i nasion, na przykład orzechów włoskich, pestek dyni, słonecznika. Czego należy jeść mniej? Soli, czerwonego mięsa, przetworów mięsnych, cukru i słodzonych napojów, fast foodów, słonych przekąsek.
Nie pij też kalorii. Wiele osób często zapomina i nie zdaje sobie sprawy, że soki, alkohol mają kalorie. O wiele lepszym rozwiązaniem będzie zjedzenie całej pomarańczy niż wypicie z niej samego soku. Po zjedzeniu pomarańczy, dzięki zawartości błonnika odczujesz sytość, której nie poczujesz po wypiciu soku. Pamiętaj, że to nie od konkretnych produktów się tyje, ale od ich nadmiernego spożycia. Dlatego umiar i zdrowy rozsądek to słowo klucz. Włącz aktywność fizyczną do swojego życia. Jak wiadomo, aktywność fizyczna jest jednym z filarów zdrowia. Światowa Organizacja Zdrowia zaleca, aby ruszać się minimum sto pięćdziesiąt minut w tygodniu. Każda forma aktywności fizycznej ma wpływ nie tylko na poprawienie rezultatów odchudzania, ale też zapobieganie chorobom układu krążenia. Jaki rodzaj aktywności wybrać? Taki, który sprawia Ci przyjemność. Nie musisz chodzić na siłownię lub biegać. Znajdź aktywność dla siebie. Naprawdę jest dużo możliwości. Sama kiedyś myślałam, że sport nie jest dla mnie. Nigdy nie lubiłam ćwiczyć w szkole na W F-ie, grać w siatkówkę czy koszykówkę. Teraz nie wyobrażam sobie życia bez sportu. Wiesz dlaczego? Po prostu odkryłam, że nie lubię gier zespołowych. Za to sporty indywidualne jak bieganie, narciarstwo, kalistenika czy crossfit to coś dla mnie. Tak samo może być w Twoim przypadku. Znajdź taką aktywność fizyczną, która sprawia Ci przyjemność. Może to być pływanie, jazda na rowerze czy fitness. Nie zmuszaj się do czegoś, czego nie lubisz. Jeśli sport będzie sprawiał Ci przyjemność, zwiększy to szansę, że stanie się naturalnym elementem Twojego dnia. Możesz także znaleźć partnera treningowego. Ćwiczenie z nim może zwiększyć motywację do treningów, wzajemne wspieranie się, motywowanie w słabych chwilach sprawi, że nie odpuścisz i będziesz dążyć do wyznaczonych celów. Jeśli nie masz partnera treningowego, dobrym rozwiązaniem są też zorganizowane ćwiczenia w grupach. Mogą to być zajęcia fitness lub wspólne wyjścia na bieganie organizowane w większych miastach. Sama zauważyłam, że dużo lepiej ćwiczy mi się na siłowni, kiedy otaczam się trenującymi osobami, niż samej w domu, gdy nikt mnie nie widzi. Ale to nie tylko aktywność podczas treningów jest ważna. To, co robisz w ciągu dnia, jest równie istotne. Spacery, wysiadanie kilka przystanków wcześniej lub parkowanie samochodu dalej od miejsca docelowego, wybieranie schodów zamiast windy to tylko drobne triki na zwiększanie pozatreningowej aktywności.
To tylko kilka porad, dzięki którym odchudzanie będzie łatwiejsze. Nie gwarantuję, że odnoszą się one w stu procentach do Ciebie. Jeśli nie chcesz polegać na metodzie prób i błędów, polecam Ci skorzystanie z pomocy dietetyka. Możesz zdecydować się na indywidualny plan żywieniowy lub skorzystać z gotowego jadłospisu, dzięki któremu nie będziesz musiał zastanawiać się, co i w jakich ilościach spożywać. W mojej ofercie znajdują się jadłospisy zimowe, które skomponowane są z sezonowych składników, oraz jadłospisy szybkie przeznaczone dla osób, które nie lubią gotować, nie chcą tracić czasu na gotowanie. Bez względu na to, jaką drogę obierzesz, trzymam za Ciebie kciuki.